Witaj na kanale Medytujmy. Dzisiejsza medytacja może być dla Ciebie pomocna, jeśli przeżywasz akurat trudne chwile. Jeśli czujesz się przygnieciony ciężarem codziennego stresu i problemów. Wysłuchaj jej w cichym, spokojnym miejscu, o dowolnej porze dnia. Wybierz dogodną dla siebie pozycję. Możesz siedzieć lub leżeć. Najważniejsze, by było Ci wygodnie. Rozejrzyj się przez chwilę po swoim otoczeniu. Nazwij 5 rzeczy, które znajdują się w pobliżu. To pozwoli Ci na skupienie się na Twoim tu i teraz. Zauważ, że to bezpieczne miejsce. Nic Ci tu nie grozi. Jesteś bezpieczny. Delikatnie zamknij oczy. Weź kilka oczyszczających wdechów i wydechów przez nos. Niech Twoje wdechy i wydechy będą długie i głębokie. Ale nie męcz się tym zanadto. Nie wymuszaj zbyt długich i zbyt głębokich oddechów. Słuchaj swojego ciała. Wsłuchaj się w swój spokojny oddech.
Możesz wrócić do naturalnego rytmu oddechu. Teraz wyobraź sobie, że znajdujesz się na pięknej polanie. Rośnie tu bujna, soczyście zielona trawa i mnóstwo maleńkich wiejskich kwiatków. Nad twoją głową cicho śpiewają ptaki. Jest pięknie, przyjemnie i spokojnie. Czujesz się tu dobrze. Idź przed siebie, zanurzając stopy w miękkiej trawie. Kontempluj piękno tego miejsca. Tutaj nikt nie ma do ciebie dostępu. Zauważ, że przed tobą znajduje się wielka jama w ziemi. Zerknij do środka i zobacz, jak głęboki jest wydrążony podziemny korytarz. Nie wygląda to na pracę żadnego zwierzęcia. Zajrzyj głębiej i wejdź do środka. Gdy przestępujesz próg jamy, czujesz, że tracisz grunt pod nogami. Zaczynasz delikatnie wirować w przestrzeni i lecisz prosto przed siebie, niczym Alicja w Krainie Czarów. To całkiem przyjemne uczucie, a ty wcale się nie boisz. Lecisz coraz niżej i niżej, aż trafiasz do niesamowitego miejsca. Jakbyś znalazł się tuż przy samym jądrze ziemi. Przed sobą widzisz wielką, świetlistą kulę, która promieniuje ciepłym blaskiem. Czujesz, jakby ta kula przywoływała cię do siebie.
Podejdź bliżej i dotknij jej opuszkami palców. Poczuj przyjemne mrowienie, przyjemne ciepło dobrej energii, która przechodzi przez Twoje palce do Twojego organizmu. Poczuj delikatne wibracje w Twoich dłoniach. Poczuj, jak przesuwają się coraz wyżej do Twoich ramion, klatki piersiowej i pleców. Poczuj to przyjemne mrowienie w Twoich nogach i stopach. Czujesz przepływ dobrej, świeżej energii w Twojej głowie i w całej Twojej sylwetce. Odpuszczasz lęk, napięcie i stres. Poczuj, jak ziemia dzieli się z Tobą swoją energią, ożywczą, silną i dobrą. Stajesz się spokojniejszy i silniejszy. Przypominasz sobie, że dasz sobie radę z każdą trudnością. Masz w sobie tyle siły, tyle mądrości i odwagi. Wiesz, że nie zawsze możesz kontrolować to, co dzieje się w Twoim życiu, ale zawsze możesz kontrolować to, jak na to reagujesz.
Weź kilka głębokich wdechów i wydechów przez nos. Możesz delikatnie otworzyć oczy. Dziękuję za wspólną medytację. Jeśli potrzebujesz wyciszenia i relaksu, subskrybuj kanał Medytujmy.